Hejka, to Milenka. Cześć!
Dzisiaj kupiłyśmy sobie nowe pet shopy. Ta seria się nazywa Powrót nowych pet shopów. To otwieramy najpierw od najmniejszych. Cysia, masz?
Dzięki.
To jest seria pierwsza. Ich jest do zdobycia 18. Ten pudelek ma takie dwa kucyki i szczotkę do włosów. To otwieramy. Teraz jak otworzymy, to teraz od Marcysi.
Ja mamy takiego.
Pokażesz nam tutaj, Marcysiu? Zobaczcie, widzowie, Marcysia sobie wybrała takiego. Nie braliśmy tych losowych, bo można też losowe wybrać. Dziewczyny chciały sobie tak wybrać takie, które widziały już. I Milenka tu widzę już otwarła.
No, tylko że on nie ma ten
Otwarłaś? Mamy instrukcję.
To jest taki słodziak.
taśmy.
Słodziaczek jest, no jest fioletowy. Zobaczcie, ma takie kokardki tutaj.
Kartowy łaś. Zobaczcie, już mam otwarte. Tutaj mam takie dwie kokardki.
A ja mam otwarte.
Dobrze, zaraz będziemy mówić o twoim. Teraz jesteśmy tutaj, no.
Ona ma takie piękne loczki i ma tu dwie gwiazdki. I ma piękne oczy.
Okej, no.
W tym zestawie była lista.
O, zobaczymy.
Jednak ich jest 48.
No, pokażesz?
O, tutaj jest 40.
Odwróć. Zobaczcie, jest do zdobycia bardzo dużo.
Ha, ha.
No, jest ich 48.
I ha, ha.
Tak, no, są różne do zdobycia.
I ha, ha.
Zakupiłyśmy gdzie je?
I ha,
W Auchan
Pamiętasz?
ha.
i w Smyku.
Tak, no. Bo dziewczyny jeszcze poszły po takie dwa zestawy. Tak, szczoteczka była taki, można powiedzieć, ala pieniążek tutaj. Jeszcze nie wiemy za bardzo, tutaj jest karta, bo nie opowiedziałaś jeszcze.
Tutaj są rzadkości.
No, jest jakaś gwiazdka, kropelka i łapka, tak?
I ha, ha.
Ja mam zwykłe, Cysia ma trochę rzadkie.
No, pokaż od Cysi.
Cysia ma najrzadsze.
Najrzadsze.
Zobaczcie, widzowie. Ja mam tu nielolościa.
To jest koń. Dla mnie to jest koń. Tylko taki inny.
Ja mam koniem.
No dobrze, ładny masz, no.
Jeszcze tego.
No, Cysia ma też takiego pieniążka ala, z taką jakby pandą, misiem.
I mamy banana.
Tak, w zestawie był banan do tego
<laughs>
Jeszcze to, widzowie.
zwierzaczka. No, widzą widzowie, no i tutaj była też taka karta. Zobaczcie, tylko jeszcze nie wiemy dokładnie, co to oznacza. Będziemy na pewno o tym czytały sobie w instrukcji, prawda? I tutaj przechodzimy już sobie do zestawów.
Od Marcysi.
Od Marcysi pierw.
Mój na sam koniec. Nie patrzyć!
Dobra, nie pokazujemy, tutaj idziemy.
Bo to będzie niespodzianka.
Wezmę te opakowania. A patrz, tam było 48, a ja myślałam, że jest 18. Zobaczcie.
Bo tutaj się by nie zmieściło wszystkie.
No nie wiem, nie wiem.
Chyba.
W tym zestawie jest żyrafa, małpka z samochodem i nosorożec.
No i wiele różnych akcesorii. Zaraz będziemy tutaj wyciągać. Już Milenka ma to otwarte. Wysuwasz.
Dajcie dużo łapek w górę, jeżeli też zbieracie takie pet shopy. Jeszcze pieniążek, ale teraz w innym kolorze.
Wiecie to!
O.
Teraz w różowym.
No, cieszysz się, Marcysiu?
Tak,
Marcysia właściwie to upatrzyła, bo Milenka pierwszy raz jechała po psi patrol.
ja już wyciągam.
Chciała coś tam z psiego patrolu. Zobaczcie, dziewczyny sobie tutaj ułożyły je.
Ten zestaw ma aż 10 akcesoriów. I są trzy zwierzątka. Jest nosorożec, małpka i żyrafka. Zobaczcie, te autko jest fioletowe, tutaj ma łapkę. I tutaj jeszcze na przodzie ma taki pas i ma takie pomarańczowe do trzymania i oczywiście musi mieć koła. To teraz przechodzimy do akcesorii. To jest taki bidon na picie. Tutaj jest taka roślinka.
Na pewno jest do jedzenia, co? Będą sobie mogły jeść, trochę podjadać. No, mamy tutaj co?
Ognisko. Mamy też kompas. I tu się kręci.
No, żeby nie zgubili drogi, prawda?
Ui.
Jak gdzieś będą w jakiejś dżungli.
Mamy piciu. O, takie zielone.
No.
I nie wiem, co to jest siano.
Tak, no.
To jest siano żółte. Jeszcze taka roślina.
No i jeszcze tutaj na koniec jest lornetka.
Tak.
Ten zestaw jest taki bardzo...
I jeszcze jeden. Jeszcze taka torba.
Tak, czyli to jest taki podróżny zestaw, można powiedzieć. Jest samochód, jest picie, jest jedzenie, jest kompas. Prawda? Czyli co, można się tak bawić w jakąś, nie wiem, do dżungli mogą nawet się wybrać, prawda?
No, spotkać takiego przyjaciela w dżungli.
No, który ma tutaj banany. <laughs>
<laughs> Teraz przechodzimy do największego zestawu, który był w smyku. Dam, da, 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 dam. Taki duży.
Jestem mega duży.
Zestawik już wyciągnięty.
Tadam, tadam, tadam! Ciekawe, co tam będzie. Co? Otwieramy dalej?
Tak.
Tak jest.
No, to otwieramy dalej.
Kulka.
Dobra, w końcu uporałam się z tym wielkim zestawem. Na razie na bok. Teraz akcesoria. Mamy tak, zielony pieniążek.
No, z taką łapką z tyłu, tak? O! Cysia się tu bawi, zobaczcie.
Dwie marchewki pomarańczowe.
No.
Ser i ser, i na którym jest jabłko.
Okej.
Mamy w różnych kolorach cztery jabłka.
Tak, dwa czerwone, dwa zielone, no.
I ostatnia rzecz, czyli różowa miseczka. I jeszcze karta z jabłkami.
O, a z drugiej strony jest coś? Aha, jest Little Pet Shop tylko, no. Zobaczcie, taka huśtawka, można się kręcić. A daj tylko z innego zestawu tutaj zwierzątko. Zobaczcie, tutaj one mają dziurki tutaj na dole. Pokażesz te dziurki?
Mhm.
Na dole te dziurki są.
Aha.
O, i tutaj można przyczepić, zobacz.
Cysia, czekaj.
Czekaj, Cysia. Przyczepimy.
Jednego.
Jedzie Fipcia.
No, Hipcio chyba nie wiem, czy nie będzie za duży, wiesz?
Daj.
Wejdzie? Może spróbuj innego. O, tutaj ma Milen, tutaj ma Marcysia.
Małp.
Małpkę dajesz? Okej, no to daj małpkę. Dasz radę? O, przyczepiona jest i zobaczcie, i oni się normalnie tak kręcą. Okej. Tutaj co mamy? O, super mu idzie. A tutaj na górze jest...
Drugą
Tutaj.
temperatura. <laughs> Nie wiem.
Tutaj, tutaj, tutaj.
A, tu. Nie wiem.
Pokręć tym, o. Ale można to wyciągnąć i wsadzić tam zwierzątko. Wiesz o tym?
Nie wiem.
Otwieraj. Można otworzyć? O, i wsadź tam kogoś. No, daj Marcysia wsadzi. O, już.
Tam.
No, Marcysi wsadź.
No to wsadź.
No, daj Marcysia, wsadzaj. O, zobaczcie i zamknij. O, i teraz tam daj. Widzisz? A no.
<laughs> Tak.
Kręci się.
Bardzo mi się podoba.
Mi też! Zobaczcie, to jest takie dla ptaszka na nóżki.
No, niestety w zestawie nie mamy ptaszka, był tylko papierowy, prawda? Czyli o, coś takiego było.
<laughs>
I na pewno sobie może Milenka dokupi, jak będzie chciała zbierać te LPS-y.
Ja chcę. Ja już chcę.
Już chcesz? Marcysia, zadowolona jesteś?
Tak.
Zestawy już sobie poukładałam.
No i co tutaj mamy? Na dole Milenka dała picie.
Mhm.
Tutaj, pokaż, tu jest takie pokrętło, zobaczcie. O, i tutaj się właśnie kręci ten zwierzaczek. Ten sobie tutaj, no, ten sobie chyba tutaj je jabłko, tak? Na górze.
Ma już ugryzione.
No, zobaczcie, jak ma ugryzione. Tutaj sobie jeden ćwiczy w kuli. O, tutaj na dole się kręcą też zwierzaczki. Pokręcisz? A dokładnie jeden, bo tutaj w jabłku nie ma nikogo, no. Aha, pewnie małpka tam miała być, ale poszła pić, tak?
Silafa tu jest.
Aha.
Czyli małpka sobie pije.
Teraz idę się pokręcić.
No, na dole Milenka dała tutaj taki warzywniak, mogą sobie przyjść.
A.
A ja tutaj dałam silawkę.
Żyrawkę tutaj dałaś, no. I tutaj mogą sobie przyjść zwierzątka jeść. Tutaj zobaczcie, mamy nosorożca, który jeździ autkiem. Pokażesz, jak on jedzie. O, właśnie. Tutaj mamy pudelka.
On ma nawet zapięte pasy.
No i założył sobie taki bidon z piciem. Zobaczcie, jakby był spragniony.
Znaczy nie ma pasów. <laughs>
<laughs> A tutaj mamy pudelka.
Tu, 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 tu.
Pudelek leży na razie jeszcze.
Tu ma.
Gdzie dajesz pudelka?
O, pudelek już sobie tutaj znalazł miejsce. No i tutaj są te akcesoria z tamtego zestawu. Dziewczyny się fajnie bawią.
I on skoczy. Whee!
Czekajcie, ja chcę coś wam pokazać. O nie, spadł koniec.
No, co chcesz pokazać? Aha, zobaczcie, ta żyrafa ma tutaj taką torbę. Pokażesz? Ona może iść na zakupy bądź gdzieś na wyjazd.
O nie.
Oj, czekajcie, o, zobaczcie. I się zapięła, fajnie to wygląda, no.
A jeszcze na koniec wam pokażę, że kupiłam sobie puzzle z Psiego Patrolu.
No to pokazuj na szybko, chodź tutaj. Zobaczcie, to są jakieś kosmopieski chyba już, tak?
Liberty, Chase, Rubble, Marshall, Rocky, Zuma, znaczy Sky Zuma.
No pięknie, pięknie. To co, będziesz układała? Ich tam było chyba aż 160, prawda?
Aha. Teraz zaczynamy odznaczać.
No to chodź pokazać, które masz, a które byś chciała mieć, jakie ci jeszcze tam podobały. Pokażesz te pet shopki twoje? Mi się tak naprawdę, powiem wam, widzowie, wszystkie podobają.
Teraz ty. Mi wszystkie.
Bo one są dość bardzo takie kolorowe, naprawdę fajnie wyglądają.
No idę napić. Tu jest tu.
Nie?
Mamy nawet, jest nawet rekin.
No, jest tutaj rekin, a widzicie, tutaj właśnie jest, gdzie jest ten ptaszek, który ma te łapki takie? O, tutaj jest ten ptaszek, który ma takie łapki, że tam wejdzie.
Tutaj jest ich kilka.
No, tutaj jest takie, że...
Tu jest, tu jest, tu gdzieś był.
Nie, tutaj gdzieś są. Tu pokazuj. Tu i tu pokaż.
Jeszcze tu jest.
Gdzie?
Tu.
O, i jeszcze tutaj jest taki niebieski, no. Super.
Następny filmik będzie z Pet Shopów, jak się bawię, z moimi przyjaciółmi. Pamiętajcie, że filmiki dodaję w środy i w soboty. To widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa! Całusy 102.
Pa, pa!